Podobno kiedy dwie legendy wchodzą jednocześnie do klatki, to bogowie przerywają balet na Olimpie. I myślę sobie, że to dobrze, bo zwycięzca zasłużył sobie całą swoją karierą na to, żeby udać się tam na after.
O czymś innym.
Będziesz kurwo bity, będziesz lamusie bity, no będziesz frajerze, będziesz bity, no będziesz bity, będziesz kolejny.
Murański nie umie nic. Nie umie nic. I przypomnijcie sobie kilka moich wypowiedzi sprzed tej walki, sprzed tej potyczki.
Rzadko która walka toczy się tylko i wyłącznie o zwycięstwo, ale też rzadko która z nich toczy się o aż tak wiele.
Ja chcę Marcina Najmana ukarać tam, nie tylko tym, że nie dostanie kasy za tę walkę, ale też go porozcinać. On nigdy nie wyszedł, on nigdy z żadnej ze swoich walk nie wyszedł w jakikolwiek sposób naruszony.
Ludzie, ten facet nic nie potrafi oprócz dostania wpierdolu.
Gilotyna! Tak jest!
20 sekund do zakończenia tej walki. Macza jeszcze nie, pokazała kartę.
Koniec!
Jeszcze nie, ale teraz już klepie.
Koniec! Co to są za zapasy?
Noga nie wytrzyma. Ona jest już drętwa zupełnie.
Ta walka to czysta esencja tego sportu. Ci, którzy zobaczą ją na żywo, będą opowiadać o tym swoim wnukom i czuć, że historia tworzy się na ich oczach.
Ty już wiesz, ty kurwa. Frajernia będzie bita. Ponapierdalamy się troszeczkę, co? Frajernia.
Kto to jest?